To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Jan i Jerzy Kreczmarowie. Jan oczywiście jest tym najbardziej znanym jako wielki aktor teatralny, wielki amant klasycznej sceny. Pamiętam go z perspektywy bardzo młodego jeszcze widza, ucznia szkoły średniej czy liceum, kiedy widziałem go w Cydzie obok Barszczewskiej i Andryczówny i to jeszcze Szimeny i Infantki. No, było to przejmujące przedstawienie. No a oczywiście jego, jego Rodrigo był taki bardzo koturnowy, no taki według zasad takiego szlachetnego akademickiego teatru. To oczywiście była wersja Wyspiańskiego, więc jeszcze był ten taki dosyć szczególny rodzaj wiersza. No i tak go zapamiętałem po raz pierwszy. Później widziałem go w bardzo wielu sztukach. Nie zapomnę go w Lorenzacciu, gdzie był świetny. No i udało mi się namówić pana Jana, żeby zagrał u mnie w życiu rodzinnym. Ja z myślą o nim pisałem cały scenariusz. On w tym czasie zaczął już ciężko właściwie chorować terminalnie, bo to była choroba krążeniowa, ona wymagała początkowo amputacji nogi i on bez tej nogi z świeżą protezą na świeżej ranie dopiero zgodził się zagrać. To było dość dramatyczne, ja byłem w kontakcie z jego lekarzami, bo on sam powiedział, że nie, że on się już nie nadaje, że inwalida nie powinien się pokazywać publicznie. A lekarze mówili, niech pan go namawia, on bez teatru nie może żyć. Jak będzie miał zadanie, to będzie się lepiej leczył. I tak się stało rzeczywiście. On w filmie, tak, tak żeśmy się umówili, że ponieważ każdy krok sprawiał mu ból, to on tylko siedząc coś mówi, a jak idzie, to milczy, bo ma po prostu zaciśnięte zęby. To było bardzo dramatyczne, no ale taki to był bardzo bohaterski człowiek, skądinąd rektor, były rektor szkoły teatralnej i taka postać no bardzo publicznie szanowana, a wygląd, z wyglądem, że tak powiem, senatorskim, z tym, że z jednym defektem. On miał rozbieżnego zeza i on w filmie i także w teatrze, kiedy stał twarzą do publiczności, ściągał siłą woli te oczy i one wtedy wyglądały normalnie, natomiast jak był, patrzył w bok, to te oczy rozlatywały się, więc na zdjęciach czasami to wyglądało bardzo śmiesznie, bo po okrzyku stop nagle nasz bohater zmieniał zupełnie wyraz twarzy.
Natomiast później jeszcze tak z rozpędu po życiu rodzinnym, które bardzo nam ta praca przeszła wielkim, no z, dla mnie też z wielką radością, ale i dla pana Jana to było takie poderwanie się jeszcze do wielkiego wysiłku. Ja pamiętam, jak on, mając tę protezę zamiast nogi, nie zgadzał się, żeby ktokolwiek mu pomagał, jak trzeba było wejść parę stopni do tej willi i wtedy wszyscy uciekali, żeby nie być w zasięgu wzroku, a on się męczył i kilka razy się przewrócił, nie pozwalał sobie dalej pomóc, musiał sam wstać, żeby dojść na miejsce. No, był to taki człowiek o bardzo silnym charakterze, to się czuło do końca. I zgodził się potem zagrać w takim półgodzinnym filmie telewizyjnym, który robiłem dla niemieckiej telewizji, ale po polsku, z Danielem Olbrychskim, historia ojca i syna, gdzie syn jest aktorem i odwiedza ojca w domu starców. Ojciec odczytuje to fałszywie jako wyraz serdeczności, której mu od syna brakło, a syn po prostu ma do zagrać Fausta i chce podpatrzyć jakby starcze odruchy ojca, więc jest cyniczny. To nie mój scenariusz, czyli scenariusz mój, ale idea z nowelki węgierskiej pisarki Magdy Sabo. I też zrobiliśmy to z panem Janem. To była nasza ostatnia praca i chyba ostatnia jego praca. Ja wprawdzie pamiętam jego wspaniałą rolę, jaką ze Zbyszkiem Cybulskim grali w Szyfrach Hasa. I grali jakby te dwa światy. To dzisiaj, kiedyś to nie tak dawno prezentowałem w Paryżu, przedstawiałem francuskiej publiczności jako mało znane filmy z lat minionych. I tam można to było zobaczyć na podstawie tego, jak grał Kreczmar i jak grał Cybulski, że ci ludzie przeżyli tę samą wojnę, ale po, dwa, po dwóch stronach frontu. I to była zupełnie inna wojna i inne przeżycia. Oni wrócili inni i dlatego tak, tak głęboko się nie rozumieli. To bardzo ciekawy, mądry film Hasa. A przy okazji, no nie sposób nie wspomnieć o bracie Kreczmara, pan, panu Jerzym Kreczmarze, który był przede wszystkim wielkim reżyserem teatralnym, intelektualistą, a do tego taternikiem. I dlatego miałem okazję zaprosić go raz jeden do tego, żeby zagrał jako aktor w filmie Góry o zmierzchu. I on się zgodził, bo go ta historia w jakiś sposób obchodziła, dotyczyła.
Był oczywiście bardzo niedostępnym, zamkniętym człowiekiem, właściwie poza zdjęciami niewiele można było z nim się kontaktować, ale wysoko gdzieś wszedł razem z nami w góry i całą swoją rolę bardzo pięknie zagrał. Ja potem niezbyt zręcznie zaproponowałem, żeby to brat Jan podłożył głos, bo trzeba było to zdubbingować, czy właściwie udźwiękowić. A pan Jerzy, jak się potem zorientowałem, poczuł się dotknięty, bo miał ochotę sam to zrobić. Bardzo żałuję, że nie miałem dosyć <laughs> wiary, ale byłem bardzo początkującym filmowcem. Koledzy zespołu powiedzieli mi, mowy nie ma, to musi podkładać zawodowy aktor, bo amator nigdy albo nie trafi w ruchy ust, albo nie znajdzie takiej intonacji, jak potrzeba. Myślę, że bardzo się pomyliłem wtedy, mimo że pan Jan bardzo ładnie podłożył to i miał podobny głos. Także publiczność nie orientuje się nawet, który to z nich przemawia. I taką to miałem przygodę z tymi dwoma, no można powiedzieć, tytanami teatru i ludźmi, którzy no, dla historii widowiska odegrali ogromną rolę.